Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie.
Wiemy, że rozwój nauk biblijnych dalej trwa i między innymi teraz w nowym tłumaczeniu czytań mszalnych pojawia się nam słowo, które, którego dawniej nie było. Myślę tutaj oczywiście o słowie paraklet, imię Ducha Świętego. Częściej wtedy słyszeliśmy pocieszyciel. Ale autorzy przekładów stwierdzili, że dobrze by było, abyśmy poznawali jeszcze głębiej to imię Boga Ducha Świętego. Tak jak wspomniałem na samym początku, wielu ludzi jakby troszeczkę przypomina sobie o Duchu Świętym wtedy, kiedy ktoś mówi o jakichś energiach, kiedy ktoś mówi o czymś zupełnie nieokreślonym, także i na terenie życia Kościoła. Otóż musimy bardzo jasno przypominać sobie, także i w sposób szczególny właśnie w święto Zesłania Ducha Świętego, jak bardzo ważne jest to określenie Ducha Świętego, że On jest Bogiem, jest osobą. Ojciec kocha Syna w Duchu Świętym. I jest to miłość nie energetyczna, ale jest to miłość osobowa. Czym się różni energia od osoby, to myślę, że nie muszę tłumaczyć. Natomiast pamiętajmy o tym, bo wielu ludzi chciałoby sprowadzić w ogóle naszego Boga, Boga w Trójcy Świętej Jedynego i w ogóle teren naszej wiary właśnie do jakiegoś energetycznego tchnienia, czegoś zupełnie nieokreślonego. Pamiętajmy, że jeżeli damy sobie to wyrwać z naszego serca, z naszej wiary, to mamy coś zupełnie nieokreślonego. A wiara chrześcijańska wbrew pozorom wcale nie jest jakaś taka, jak się to mówi, z kosmosu. Jest bardzo, bardzo konkretna. A największy konkret to jest to, że Bóg stał się człowiekiem, umarł za nas na krzyżu i zmartwychwstał i żyje. I posłał swojego Ducha. Tak jak Pan Jezus to właśnie uczynił, dlatego też musimy to ciągle na nowo odkrywać. Otóż słowo paraklet to słowo greckie, które można tłumaczyć też oczywiście jako pocieszyciel, ale chodzi o pocieszenie nie takie, jak ktoś na przykład płacze, chodzi o jakieś emocje, chcemy kogoś pocieszyć. To nie jest nic złego, broń Boże, ale to nie jest ten Duch Święty Pocieszyciel. Duch Święty Pocieszyciel to jest ten, który między innymi zachęca do dalszej, pociesza cię, zachęca cię do dalszej pracy nad sobą. Znowu upadłaś, upadłeś, znowu poszedłeś do spowiedzi i znowu te same grzechy i tak dalej. Co Duch Święty czyni? Nie martw się, podejmij dalej pracę nad sobą, idź dalej. I to jest to pocieszenie. Nie tanie pocieszenie, tylko pomogę ci, ale podejmij tą pracę nad sobą. Bo pamiętajmy o tym, że Duch Święty ma to do siebie, że nigdy nie będzie nas zmuszał. On zawsze będzie cenił naszą wolność. I dlatego też będzie nas pocieszał. Słuchaj, no tak jak na przykład wielokrotnie na pewno szliśmy w góry i, i wielu ludzi na przykład już miało serdecznie dość, nie, ja już dalej nie pójdę. No to chodź jeszcze trochę, no to chodź z nami, pójdziemy z tobą. I to jest właśnie pocieszenie Ducha Świętego, to jest właśnie ten paraklet. Ale paraklet może też oznaczać adwokat, czyli ten, który wstawia się. Jest wielka walka tutaj na ziemi między światem, można powiedzieć życiem świata, dzisiaj święty Paweł nam to przypomniał właśnie, życiem ducha i życiem ciała. I tak jak świat walczy z nami i chce nam udowodnić, że absolutnie nie nadajemy się w ogóle do Królestwa Bożego, w ogóle zapomnijcie o Panu Bogu, o miłości to w ogóle już zapomnijcie. Dlaczego? Bo nie jesteście, nie żyjecie w miłości. Otóż Duch Święty będzie adwokatem takim i będzie nam mówił też o tym, że słuchaj, jest walka, ale ja się będę za tobą stawiał. Pamiętaj, że jestem jako twój adwokat, czyli będę zawsze twoim obrońcą. I to jest właśnie ten następny wymiar właśnie tego Parakleta, Ducha Świętego. A kim on jest, jak, on rozez-, jak o, o, dzisiaj go rozeznawać? Wczoraj przeczytałem e, słowa papieża Leona, Piotra naszych czasów. I on między innymi mówił do tych, którzy przeżywają jubileusz ruchów, wspólnot właśnie w Rzymie. I mówił o tym, że jeżeli razem będziemy posłuszni Duchowi Świętemu, Wyzwania dla całej naszej ludzkości staną się mniej przerażające, przyszłość mniej mroczna, a rozeznanie mniej trudne. Proszę zauważyć, jak często bardzo nas przeraża to, co się dzieje dookoła nas, w naszym sercu. Jak bardzo często o przyszłości myślimy, że to już jest coś bardzo tragicznego. I bardzo często myślimy sobie, że nie, ja nie potrafię rozeznać tutaj. Piotr naszych czasów dzisiaj nam przypomina, nie bój się. Pamiętaj o tym, że jeżeli będziesz posłuszny Duchowi Świętemu, czyli nie będziesz odrzucał tych natchnień do działania, to uwierz, będziesz mógł wszystkie te przerażenia, te mroczne sytuacje, te trudne sytuacje w swoim życiu będziesz mógł spokojnie przeżyć. I nikt cię nie, nie tylko, że nie zrzuci z kuli ziemskiej, ale przede wszystkim będziesz mógł pomóc innym, między innymi w rozeznaniu tego, co jest trudne. Bo między innymi przecież przyjmujemy Ducha Świętego nie dla siebie tylko, ale dlatego, żeby innym pomóc. Bo przecież nie jesteśmy samotną wyspą i nie powinniśmy być, bo przecież Jezus Chrystus naprawdę nas wszystkich posyła. I dlatego też musimy mówić całemu światu, że to, co się dzisiaj dzieje, nie jest przerażające, nie jest mroczne, nie jest do rozeznania. Wszystko to jest w Duchu Świętym możliwe do przeżycia pięknego i dobrego, właśnie w Duchu Świętym. I e, chciałbym dzisiaj w sposób szczególny zachęcić małżeństwa do wielkiej modlitwy o Ducha Świętego. Jest, spotkałem się niedawno z taką inicjatywą, piękną inicjatywą Rozmodlić małżeństwa. Także wielu ludzi zachęca do tego, żeby wziąć inne małżeństwa, które są w kryzysie, te, które są, jak się to mówi, w miarę mocne, żeby otoczyły modlitwą inne małżeństwa. Ale celem generalnie jest to, żeby każde małżeństwo modliło się. Oczywiście pochodzę z takiej rodziny, gdzie mama, tata i z siostrą modliliśmy się razem. I może mam piękne to doświadczenie i chciałbym to doświadczenie przekazać, zwłaszcza tym małżeństwom, które, o których wiem, że wielu z nich nie modlą się razem. I ciekawa rzecz, bo zwróciła mi na to uwagę jedna z małżonek, mówią, proszę księdza, no to jak to jest? To oni bardzo często budują swoją intymność cielesną, a zapominają o intymności duchowej.
I dlatego może, wydaje mi się, jest wiele problemów w małżeństwie, między innymi przez to, że owszem, są jednością także i komunikacyjną, jednością nawet ciała, ale gdzieś brakuje ducha. I dlatego też bardzo serdecznie was proszę, małżonków szczególnie, byście przypomnieli sobie, że w czasie przyjmowania sakramentu małżeństwa Kościół modlił się o Stworzycielu Duchu przyjdź. Tak jak dzisiaj nas pan Jacek zachęcił do tego i modliliśmy się tak, żeby zyskać odpust zupełny za publiczne odmówienie o Stworzycielu Duchu przyjdź. Módlcie się. Jeśli nie umiecie, nie znacie tekstu, w książeczkach jest, a nawet jeżeli pan doktor Google też wam pomoże. Módlmy się do Ducha Świętego, wołajmy o Niego. I wielu ludzi, którzy naprawdę tak czasami wydaje im się, że nie są w stanie ogarnąć swojego serca, nie są w stanie dotrzeć do tego, co jest istotą ich, ich życia, zapomina o tym, że możemy dotrzeć do tej istoty naszego życia, do tej pełni Ducha Świętego, który jest w nas, a jest to Duch miłości Bożej. Więc wołajmy. Oczywiście mówię nie tylko do małżonków, mówię do wszystkich nas, abyśmy nie zapomnieli o tym, że ta modlitwa o Stworzycielu Duchu przyjdź, to nie jest modlitwa tylko na święta jakieś, czy tylko i wyłącznie na jakieś uroczystości wielkie. To jest modlitwa, którą naprawdę możemy modlić się nieustannie i zawsze. Niech oblubienica Ducha Świętego pomoże nam do tego, by zacząć. Bo czasami, jak to niektórzy mówią, najtrudniej jest zacząć, więc, więc niech Matka Boża, jej niepokalane serce pomoże nam tak przemienić nasze serce, żeby nam się chciało chcieć modlić do Ducha Świętego.